W Polsce referendum nie ma charakteru obligatoryjnego dla władz. Innymi słowy, do urn referendalnych może przyjść 99,9% obywateli. Wszyscy mogą zagłosować za czymś tam, a władza, uwaga, może, ale nie musi uznać wyniku referendum. Czy to jest demokracja? Walka jest bardzo nierówna, ale ja, tak jak obiecywałem obywatelom kilka lat temu w Lubinie, na konwencji KUKIZ15, nigdy was nie zdradzę. I tego się trzymam i trzymać będę. Będę walczył o obywateli i o ich prawa, choćbym miał gryźć ziemię, być gdzieś poza tym miejscem, być w każdym miejscu na ziemi, będę walczył o równe prawa dla wszystkich Polaków i o wpływ Polaków na władzę, o zamianę władzy na naszych zarządców, a nie na naszych właścicieli. O taką pozycję obywatela, by przestał być niewolnikiem partii politycznych połapanych z biurokratami i niektórymi, powiem ostrożnie, mediami.